Yo, siemandero, witam bardzo serdecznie w odcinku, w którym pokażę Ci najbardziej O P karty w tym dodatku. Normalnie ręce mi opadają, jak to widzę. Tutaj nam, na, na przykład mamy na pierwszym slocie kartę, która za jedyne sześć many, czyli w szóstej turze, wskrzesza wszystkich przyjaznych stronników, którzy kosztowali dwa albo mniej. Czyli grasz sobie token deckiem, od pierwszej tury jedziesz z agresją, zagrywasz pierwszomanowego dropa, czy tam jednomanowego dropa, dwumanowego dropa, dwu i jeden i tak dalej. I w szóstej turze, jak już przeciwnikowi udało się pokonać swoją armię małych wypierdów, zagrywasz to i masz siedmiu stronników na stole. Fu, tak trzeba żyć. To jest nowy token druid, agro druid, undead druid, czy kiwie jaki druid. To jest dobre. Osobiście oceniam to oczywiście do agro, token i tak dalej deku jako kartę pięć na pięć. No bo to w szóstej turze przyzywa cały stół jednostek. Bezapelacyjnie. Oczywiście małych wypierdów, no ale nie ma teraz w mecie tylu przeróbek, żeby to nie było problemem, nie? Plus jeszcze przeciwnik cały czas musi z tymi undeadami walczyć, więc te przeróbki jakoś tam zeszły. Więc karta pięć na pięć i naprawdę nie wiem, co oni wymyślili, a to jeszcze nie wszystko w tym odcinku. Lecąc dalej, mamy Crypt Keepera za osiem many cztery na pięć Undead z Tauntem, który kosztuje jeden mniej za każdy armor, jaki mamy. Była w którymś odcinku poprzednim taka jednostka tam za siedem many sześć na sześć, która dawała chyba sześć armora czy osiem. Tutaj mamy wyjaśnienie, po co nam ten armor, nie? Jak sobie nastakujemy armora od druida, to możemy takiego chłopa zagrać za zero. To jest istotne, you have, a nie dodałeś sobie wcześniej, czyli musimy mieć ten armor faktycznie w danym momencie, żeby to kosztowało zero. Ale w deku, gdzie będzie dało się to zrobić, to ten ziomek będzie wychodził za po prostu zero, nie? Grasz kartę, która daje osiem armora i zagrywasz gratisowo jego za, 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 za friko. Nie jest to oczywiście karta do każdego deku, no bo nie każdy druid ma armor, nie każdy druid dodaje ten armor, nie w każdym druidzie armor znajdziemy, ale jest to karta, która ma jednocześnie potencjał do tego, żeby być w armor druidach całkiem ciekawą opcją. E, ocena tej karty jest w sumie no taka, jak to często bywa, z dupy, nie? No bo z jednej strony normalnie, słabo, w armor druidzie, czy tam z armor packiem, czy czymś takim, całkiem spoko, nie? Ogólnie jest karta do wykorzystania na pewno cztery na pięć, dlatego że można ją zagrać za zero w nie aż tak trudnych do spełnienia warunkach, że tak powiem. Plus z Undeadem to raczej nie ma jakiegoś większego znaczenia, ale warto chyba o tym wspomnieć. Lećmy dalej. Witcher. Witcher? Tak, kurde, ten, Wiedźmin. E, za dwa many, Nature Spell, wybieramy sobie stronnika, w domyśle u przeciwnika, aczkolwiek nie musimy. I każdy nasz przyjazny undead mm, kradnie jeden atak i jedno życie z tego stronnika. Czyli mamy cztery undeady, przeciwnik ma ziomka cztery na cztery, gramy to na tego ziomka cztery na cztery, każdy undead podkrawa i podkrada jeden jeden, ziomek ginie, a wszystkie nasze cztery undeady są mocniejsze o jeden jeden, czyli tak daliśmy sobie plus cztery plus cztery. Karta jest mega sytuacyjna, bo przeciwnik musi mieć stronnika, my musimy mieć undeady i tak dalej, i tak dalej, ale mimo wszystko mi się podoba i uważam, że jest dobra.
No nie jest na pewno przegięta, dlatego że, no tak jak mówię, jest sytuacyjna, ale mm, sytuacja, w której możemy tej karty użyć, nie jest aż taka straszna do wyobrażenia sobie, kiedy gramy na jakimś agrodeku opartym chociażby o to. No bo będziemy mieć undeadów i będziemy mogli sobie tego używać jako removalu bufo, buffa. Więc całkiem spoko opcja. Do takiego token, agro, mm, druid, undeada. Undead druida. Ocena tej karty jest strasznie ciężka, bo z jednej strony przez to, że jest sytuacyjna, no nie może dostać oceny dobrej, no bo jest mega sytuacyjna, ale z drugiej strony wydaje się, że to jest nie aż takie trudne do osiągnięcia, plus powinno być łatwo tego zagrać i to dosyć mocne jest. Więc dam to trzy na pięć, ale tak gdybym miał to dać tylko u, u siebie w tabelce w Excelu, to dałbym cztery na pięć. A tak publicznie dam trzy na pięć, żeby nie było, że oceniam zbyt dobrze. Lecąc dalej, <clears throat> tutaj komuś chyba sutki wyrwało. Za jeden many mamy Undeada jeden na jeden, który przyzywa na agonii rozbrojonego Undeada, który przyzywa na agonii Undeada. W sensie to umiera, przyzywa Undeada, który przyzywa Undeada. Czyli z jednej karty mamy trzy tokeny jeden na jeden. What the fuck? Za jeden many mamy trzy trzy statystyki. Trochę w wyimaginowany sposób. Ta karta ma jeden spory minus, dlatego że to będzie wskrzeszało też te gorsze wersje, nie? Jak mamy tą lepszą, no to siłą rzeczy musieliśmy mieć te gorsze, więc tamten spell za sześć wskrzesi też Undeada jeden na jeden przykładowo, który nic nie robi, i takiego, który robi jednego Undeada jeden jeden, ale wskrzesi też tego, który robi dwa Undeady jeden na jeden. Zrozumiałe? No to super. No i karta jest mega mocna, oczywiście do token Undead agro druidów, nie? W każdym token agro druidzie to będzie grane, bo no, dużo daje z jednej karty i chyba tego tłumaczyć nie trzeba. Osobiście oceniam tę kartę jako pięć na pięć, bo mi się wydaje przekozacko mocna. Jeszcze to jest undeadem, więc ma synergię ze wszystkimi undeadami i ze wszystkimi sprawami undeadowymi, że tak to na nazwę. Więc jak dla mnie jest to karta naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo mocna. Lecąc dalej, mamy Elder Nadoxa. Za pięć many pięć na cztery undead, który niszczy przyjaznego undeada i daje twoim stronnikom jego atak. Czyli mówiąc krótko, możesz mieć nafidowanego zombie trzy trzy, atakujesz tym zombie trzy trzy, zagrywasz Nadoxa i Nadox daje wszystkim twoim innym stronnikom, znaczy masz zombie trzy trzy, atakujesz tym zombie, zagrywasz Nadoxa, Nadox zabija tego zombie, ale innym stronnikom daje jego atak i wszystkie twoje stronniki dostają buffa plus trzy do ataku. Wydaje mi się to mega mocne, bo to nie dość, że taki potencjalny Bloodlust, to jeszcze wstawia jednostkę na stół, nie? Oczywiście ma drawback w postaci tego, że zabija stronnika, oczywiście jest sytuacyjny, bo musimy mieć stronnika, który jest undeadem i musimy mieć innych stronników. Wiadomo, że jest to karta, która no nie jest taka po prostu zagraj i wygraj, ale jest to karta, która o, jak spełniłem te warunki, to zagram i wtedy wygram. Więc jak dla mnie do undead token, Bóg wie czego, jakich deków, wiadomo czego, no <laughs> mega mocne, nie?
Ja nie wiem, czy to wydaje się tylko takie mocne? W sensie to, to, to i to? Czy, czy, czy to faktycznie jest takie mocne? No ale to jest chyba... Undead Druid to jest chyba pierwszy deck, który wydaje mi się taki z jakiegoś powodu sensowny do gry. Bo te inne Undeady być może poza Death Knife'em, już nie pamiętam, to tak nie widziałem tam jakiegoś większego sensu grania tych Undeadów. A tutaj no jest naprawdę kozacka opcja, nie? Nie dość, że mają wskrzeszenia, buffy, kurde, removale, to jeszcze coś takiego, finishera, nie? Na koniec. Ocena tej karty, no wiadomo, że tylko w specy-, ble, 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 synergie, specyficzne deki, pięć na pięć. Dalej mamy e, karty do Huntera. Shock Spitter. Za dwa many dwa na dwa bestia. Na Battlecry zadaje jeden damage i ulepszamy to za każdym razem, kiedy nasz hero zaatakuje w danej grze. Eee, takie se średnie. W sensie samo w sobie jest do dupy, nie? No dwa dwa plus strzał za jeden. Okej, no można to grać, bo jest bestią i powiedzmy, że się zwraca łącznie, ale raczej nie wydaje się być jakieś super kozackie. Ale biorąc pod uwagę to, że jeszcze możemy sobie tutaj naszego Heroesa, naszym Heroesem troszkę to podpompować, no bo mamy tam jakieś bronie, atakujemy i to będzie strzelało za więcej, no to już się robi ciekawie, nie? Bo jak zaatakujemy cztery razy, czyli wykorzystamy dwie bronie, to to na wejściu wali pięć damage'a w mordę. Całkiem sporo. Więc karta ogólnie rzecz biorąc nie nadaje się do wszystkiego, bo trzeba mieć jakąś broń, ale jeżeli masz w Hunterze broń, to na sto procent będziesz to grał, bo to po prostu będzie wtedy dobre. Nawet jeżeli masz jedną, yy, jeden rodzaj broni, czyli dwie kopie, no to możesz to grać, no bo jeżeli dobierzesz jedną broń, to to zadaje trzy damage'u na starcie, za dwie many, dwa dwa i jest bestią jeszcze, więc masz synergię z bestiami. Ogólnie rzecz biorąc, karta cztery na pięć z wyłączeniem hunterów, którzy nie grają w ogóle broni, albo dodatków do ataku, bo wtedy no, jest bez sensu. Za dwa, dwa na dwa, jeden damage'u plus bestia to chyba za mało, żeby w dzisiejszych czasach grać. Ale jeżeli masz broń, to jest sztos. Dalej mamy Ken A Spotter. <laughs> Kanye West. Zatrzymany trzy na cztery, czyli staty ma niby dobre. I kiedykolwiek nasz Heroes atakuje stronnika, ustawiamy jego życie na jeden. Nie wiem, czy Heroesa, czy stronnika. <laughs> Pewnie Heroesa, no na pewno. Nie no, żartuję. Eee, karta jest interesująca. Nie mamy jeszcze pokazanych wszystkich kart w dodatku do Huntera, albo w jakiejś większości, ale zakładam, że patrząc na to i na to, będzie Hunter, który będzie pompował swój atak, nie? I będzie miał synergię z tym i z tym. I tutaj gramy se to, atakujemy przeciwnego jakiegoś tam koksa, zabijamy koksa, bo ma jeden życia. Czy możemy jakoś w międzyczasie zabić? Nie bardzo. Możemy mieć jeszcze ewentualnie broń, która kiedy atakujesz, strzela przykładowo najpierw, albo coś w tym stylu robi. Karta nie jest jakaś super turbo dobra, szczególnie bez wiedzy, jakie inne karty mogą mieć z tym synergię, ale jednocześnie jest intrygująca na tyle, że powiem, że strzelam, że będzie grane z jakimiś tam innymi rzeczami, które Hunter potencjalnie może dostać. Nie wiem oczywiście jak, na ile będzie to dobre, ale wydaje się być to jak najbardziej grywalne. Szczególnie jak patrzymy na tą broń, która za sześć many mamy Hope of Quel'Thalas, czyli broń, która ma cztery ataku, dwa durability, czyli możemy dwa razy za cztery jebnąć i zadać osiem damage'a. Ale po tym, jak nasz hero zaatakuje, dajemy naszym stronnikom plus jeden, plus jeden.
W dowolnym, w, gdzie, gdziekolwiek oni są. W sensie czy na stole, czy w ręce, czy w deku. Więc dobierając tą kartę, zagrywając ją, bufujemy wszystkich naszych stronników plus dwa, plus dwa. Co oczywiście nie jest do wykorzystania w każdym deku, ale jednocześnie w wielu dekach jest do wykorzystania, bo łącznie z tej karty możemy wygenerować masę, masę buffów. Karta sama w sobie, nie powiem, że jest przegięta, natomiast jest na pewno dobra. Jest do wykorzystania w większości hunterowych deków, bo robi coś, kiedy wchodzi, czyli możemy coś tam zabić, zadać damage, zbufować jednostki, które mamy już na stole, zbufować przyszłe jednostki, które zagramy ten stół, plus w następnej turze robimy to samo. No więc karta na pewno jest dobra. Ocena pięć na pięć, trochę za droga jak dla mnie. Jakby kosztowała pięć many, to byłoby pięć na pięć, kosztuje sześć many, jest cztery i pół na pięć, ale jest to karta naprawdę bardzo grywalna, bardzo dobra i ma strasznie gówniany obrazek, strasznie mi się nie podoba. A w tym odcinku to wszystko, do następnego, jo!